Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj razem z moimi rodzicami wyjeżdżamy nad morze i stwierdziłam, że zrobię Wam takiego vloga z kilku dni, bo pewnie będę nagrywała mało, ale jak będzie się działo coś ciekawego albo jak będę chciała Wam coś powiedzieć, to po prostu się będę do Was odzywać. Chciałabym zaznaczyć, że vlog jest bardzo chaotyczny i nie ma w nim dużo materiału, ale zawiera on jakby materiał z każdego dnia tam pobytu mojego, tak więc jednak nie jest tylko z kilku dni. Ostatni raz z rodzicami byłam na wakacjach w 2020. My ogólnie jeździmy nad morze w to samo miejsce, odkąd ja się urodziłam. I rok temu nie pojechałam ze względu na to, że jechałam na obóz, żeby zdać patent motorowodny. I bardzo mi tego brakowało, więc cieszę się, że w tym roku znowu mogę z nimi pojechać. Jest teraz godzina 9:18, wstałam jakieś pół godziny temu, umyłam się i teraz będę się zabierała za makijaż. Zaraz Wam pokażę, albo jak się pomaluję, to pokażę Wam po prostu mojego fita na jazdę. Ok, więc makijaż zrobiony, pokażę Wam szybko mój ficik. Wow. Więc mamy na sobie krótkie spodenki <laughs> i do tego t-shirt. Kilka rzeczy do dopakowania, więc zrobię to teraz. Szczoteczka do zębów, AirPodsy, świeczki i głośnik. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego biorę świeczki, to dlatego, że zawsze z rodzicami przed domkiem sobie zapalamy świeczki albo coś na wieczór. I żeby nie kupować, to wzięłam swoje, które zostały mi gdzieś z tego roku, które pokupowałam, więc no. Jedziemy! Zamówiliśmy jedzenie, ale ja nie mogę jeść, więc nie wiem, jak mi to wyjdzie. Już jesteśmy na miejscu, siedzimy sobie teraz przed domkiem i będę robiła dla mamy pierścionek. I potem idziemy na spacer.
Więc jak widzieliście, vlog był dosyć chaotyczny i dosyć krótki, bo wiedziałam na wstępie, że też nie uda mi się nagrać jakoś mega dużo tego materiału, ale mam nadzieję, że taki zwięzły filmik Wam się podoba. Zobaczyliście również, tak jak ja, różne odsłony zachodów słońca, które nagrywałam codziennie, bo to moje ulubione zajęcie. Ale bardzo, bardzo podobał mi się ten wyjazd. Jeszcze na ostatnie kilka dni przyjechała moja ciocia z wujkiem, więc też sobie razem spędziliśmy ten czas. I potem wróciliśmy i no wracamy do rutyny i oswajam się z myślą, że za niedługo jest szkoła. Nie mówmy o tym, cieszmy się wakacjami. Mam bardzo dużo pomysłów na filmy książkowe, mam też kilka pomysłów na filmy normalne, tak więc mam nadzieję, że teraz ten content będzie trochę urozmaicony i że będziecie dostawali również ten content książkowy. Oczywiście, jeżeli jest jakiś konkretny filmik, który chcielibyście zobaczyć, możecie mi napisać w komentarzu. Pamiętajcie też, że jestem początkująca, więc też nie przeczytałam wielu książek, ale jeżeli jest taki filmik, który widzieliście na zagranicznym YouTubie albo na polskim, chcielibyście zobaczyć w mojej odsłonie, to jak najbardziej możecie pisać na dole w komentarzach. To samo tyczy się też filmów normalnych, czy back to school, czy jakichkolwiek, koniecznie piszcie na dole w komentarzach, które mam nadzieję, że będą włączone. Więc bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami na pewno na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, jeśli taki film Wam się podobał. A my widzimy się w kolejnym. Pa, pa!